Twoja mama chciałaby z tobą porozmawiać. Ale ja nie mam mamy. Czuję jej obecność w tej sali. Właśnie trzyma cię za rękę. Proszę pani! Powiedzcie mi, kochani, jakim trzeba być człowiekiem, żeby twierdzić, że niepełnosprawność dziecka to wina za grzechy rodziców? Wszyscy pewnie widzieliśmy już popis mamy Nike na live'ie. I bardzo współczuję, że musi żyć w takim domu. Ale nie możemy brać ciągle na poprawkę jej zachowania tylko dlatego, że żyje w takim domu. Wychowywałem się w domu, w którym ojczym bił mamę. Czy teraz w takim razie mam chodzić i bić ludzi? Nie, bo pomimo tego, że wychowywałem się w takim domu, mam swoje wartości.
Świąteczną zbiórkę dla Domu Dziecka w Sieborowicach.
Wysłałem tą zbiórkę Najce. Skoro jest chrześcijanką i ma nawet spore zasięgi, mogłaby pomóc. Oto jej odpowiedź. Jak musi być nudne twoje życie, że robisz POV o mnie. Ale dzięki w sumie, wiem, że nie jestem nudna. O nudnych osobach się nie robi filmików. Wszystkiego dobrego. Nawet gdy jest mowa o pomocy dzieciom z domu dziecka? Serio? Nawet wtedy widzisz tylko czubek własnego nosa?
Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Dotyk palców szeptał, gdy milczały usta.
Nagrywam z ukrytej kamery to, jak lunatykuję. Halo? Halo? Nie ma. Otwórz! Mamo! Nagrywam siebie podczas lunatykowania. Nie możesz! A ja się nie lubię. Cześć! Kocham cię. Cicho! Nie, nie, nie! O, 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 o! Nie! <laughs> Jejku, chcę cię poznać na żywo, wydajesz się taki super. Możliwe, że w trakcie rozmowy z tobą totalnie wyłączę swój mózg i nie będę rejestrował tego, co mówisz. O 3:00 w nocy potrafię jeść w łóżku rzeczy typu kiełbasa albo śledź. Mój biologiczny ojciec zwiał prawdopodobnie dlatego, że jestem rudy. Nieironicznie słucham piosenek typu Big Klamoty. Nigdy nie wiadomo, kiedy mówię na serio. Ta czapka serio mi się podoba. Śmieszą mnie żarty typu twoja stara. Na pierwszym spotkaniu będę pokazywał ci randomowe rzeczy z mojej galerii. Możliwe, że mam ADHD, ale muszę to jeszcze skonsultować z moim lekarzem. Nie potrafię się poważnie zachować w eleganckich miejscach. Twoja stara jest tak stara, że była kelnerką podczas ostatniej wieczerzy.
Na bramce stoję, nikogo się nie boję. Ja jestem King Bruce Lee, karate mistrz.
Cześć Gosia, pozdrowienia z Dubaju. Właśnie dolecieliśmy. Chyba weź tu potem zmień na Dubaj. Właśnie stoimy pod wieżowcem Burj Khalifa. Ach, Dubaj. Kurczę, ona serio jest w Dubaju. I jeszcze zobaczymy, kto będzie lepszy. Nice coffee. Jejku Gosia, sorry, że nie zadzwoniłam, ale mieliśmy strasznie zalatany dzień. Kupiliśmy sobie dzisiaj basen. Jejku, woda jest naprawdę niesamowita. Żałuj, Gosia, że cię tu z nami nie ma. Mamo, bo ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Przestań, Kuba, a niby co się może stać? No w sumie racja. Proszę pani, to basen wystawowy. Kuźwa, spierdzielamy. W końcu mogę sobie zapalić. Nie rozumiem, dlaczego muszę się ukrywać. Przecież mam już 15 lat, chyba mogę sobie zapalić. Kuba, co ty tu robisz? Ciociu, to nie tak jak myślisz. No przecież widzę, że ukrywasz się z papierosem przed mamą. Dobra, to jednak dokładnie tak jak myślisz. Spokojnie, nic jej nie powiem, przecież też byłam kiedyś młoda. Ale daj mi tego papierosa, bo zaraz matka wróci i jak poczuje zapach, to życie nam niemiłe. Jejku, dziękuję ci, ciociu. Gosia, wyjaśnij mi, co ty robisz? Palę sobie, jak widać. Gośka, przestań, przecież ty nigdy nie paliłaś. A co, to mi już nie można zapalić? No to dawaj, zapal sobie przy mnie. <coughs> Kaszel mam. Mogłam się domyślić. Kuba! Kuźwa mać, ile ty masz lat, żeby palić?
Ała, mamo!
No cóż, chciałam dobrze. Gosia, chcesz ze mną jechać do miasta? Pewnie, tylko daj mi momencik. Co ty robisz? Makijaż robię, nie widać? Tobie by się też przydał. Zaraz, zaraz, czy to są moje makijaże? Edyta, nie przesadzaj, pożyczyłam tylko fluid. To jest mój ulubiony fluid! Dziewczyno, o co ty takie dramaty robisz? Gosia, on kosztował aż 40 zł.
Co? Taki tani? Jejku, chyba mnie twarz zaczęła swędzieć. Jakoś mi nic nie jest od używania go. A patrzyłaś może w lustro? To może od tego podkładu. To ja może sama do tego miasta pojadę.
Okej, a więc miejmy to już za sobą. Wylosowałam cię na Mikołajkach klasowych. Proszę, to twój prezent. O, dziękuję! A co to jest? To jest żel pod prysznic. Wiem, że nigdy o czymś takim nie słyszałeś, ale polecam. A to co to jest? Ale fajne. Dezodorant ci tam jeszcze dorzuciłam. No i jeszcze tak ponadbudżetowo pasta i szczoteczka. A z czym się to je niby? Tego się nie je, tym się zęby myje. Nie no, dzięki, nigdy takich rzeczy nie widziałem. Także wesołych Mikołajek. A teraz pozwól, że odejdę, bo nie wytrzymam w tym smrodzie. Nie no, czego to ludzie nie wymyślą?
No dobra, chłopaki, teraz na poważnie, co kupujemy dziewczynom? Mamy niewiele czasu, także liczy się każdy pomysł. <laughs> Może kupmy im gąbkę i płyn do naczyń? Ten pomysł się nie liczy, jesteś debil. Ale dlaczego? A czy ty chciałbyś dostać gąbkę do naczyń? Musimy wymyślić coś takiego niebanalnego. Może dla każdej dziewczyny kupimy kwiatka. Mamy to, przecież to jest genialny pomysł. A jaki niebanalny. Ej, no chłopaki, weźcie, bo się zarumienię. Co się stało? Sprawdziła pani już sprawdziany, już ponad miesiąc czekamy. Jeszcze nie sprawdziła, mam czas. W statucie szkoły jest napisane, że ma pani 2 tygodnie na sprawdzenie sprawdzianu. Nie dyskutuj ze mną, bo mam też sprawdziany innych klas do sprawdzenia. Pokaż mi, Kuba, swoje zadanie domowe. Nie mam zadania domowego. A może zechcesz nam powiedzieć, dlaczego nie masz zadania domowego? Nie miałem czasu, mam też zadanie domowe od innych nauczycieli. Drogie dzieciaczki, dzisiaj do naszego przedszkola dołączy wasza nowa koleżanka. Super, przecież potrzebujemy tu więcej debili. Proszę pani, bo ja się trochę wstydzioszkam. Po co ci opaska do spania w przedszkolu? Co? Mam opaskę na czole. Ojejku, jak ja się zbłaźniłam, zapomniałam jej ściągnąć. No bo ja muszę spać z opaską na oczach, bo mnie światełko w oczka razi. Spoko, mam to gdzieś. Jejku, teraz na pewno wszyscy się będą ze mnie śmiać. Ogólnie w tym przedszkolu zawsze jest tak zimno? Dlaczego jesteś taka pick me? Widzę, że dzieciaczki się dogadują, to ja pójdę sobie zrobić kawę. Smacznej kawusi! Niech cię pindo dusi. A teraz słuchaj, obesrańcu, od tej pory ja tutaj przejmuję władzę. A niby z jakiej to racji? Chyba nie chcesz, żeby pani się dowiedziała, że uderzyłeś taką malutką osóbkę. Zabierzcie ją. Sprzedam konsolę. Cena 500 zł. Witam, troszkę mi głupio, ale mi naprawdę zależy. Wiem, że dużo oczekuję, ale naprawdę ogromnie mi zależy. To nie dla mnie, to na prezent, z całego serca. Chodzi o konsolę za 500 zł.
Nie ma problemu, konsola jest cały czas dostępna. Naprawdę? Odda mi pan ją za darmo z darmową wysyłką? Co? Przecież powiedział pan, że nie ma problemu. Ale nie o to. Chce mnie pan oszukać. Zgłoszę sprawę na policję. Słyszał pan o czymś takim jak umowa słowna? Ale przecież jest cena podana. To dla córki. Jest bardzo chora. I że niby konsola ją uzdrowi. Niby na co jest chora? Ty gówniarzu wścibski bogaczu zasrany. W dupie ci się poprzewracało. Masz pieniądze, to cwaniaczysz. Całą sprawę zamieściłam na Facebooku. Już nikt od pana nic nie kupi.